W Chełmcu na lodowisku Rwetes. W Nowym Sączu jeszcze cisza i pada deszcz. Chełmiec ma lepiej, bo lodowisko jest zadaszone, więc nawet podczas złej pogody można jeździć na łyżwach. To pierwszy tydzień, kiedy ślizgawka jest czynna. Przed południami przyjeżdżają tu szkoły.
Zaczęliśmy w poprzedni weekend i mamy nadzieję, że będziemy pracować pełne 4 miesiące, a być może, że pogoda na tyle będzie sprzyjać, że będzie to i również dłuższy czas.
To będzie czwarty sezon na lodowisku. Nic dziwnego, że dzieciaki radzą sobie coraz lepiej.
Się dobrze jeździ, jak już ktoś umie, to to jest naprawdę wielka radość z tego, no więc polecam.
Na razie jeszcze nie jeżdżę za szybko, bo dokładnie nie umiem.
Fajnie jest. Fajna, duża frajda jest i po prostu no fajnie się jeździ.
Właścicielem lodowiska jest gmina, która nie kryje, że na takiej zabawie zarabia tyle, że bilansuje się utrzymanie lodowej tafli, która jest przecież sztucznie mrożona.
Planując pracę tego lodowiska, zwracamy uwagę przede wszystkim na ferie, bo to jest dla nas pełny sezon i można powiedzieć, że wtedy na lodowisku są żniwa. Mamy pełne obłożenie. Ale oczywiście nadchodzą różne cykliczne imprezy. W najbliższy czas to są Mikołajki. Mamy dla dzieci już przygotowane słodkie prezenty i planujemy, że po lodowisku na łyżwach będzie jeździł święty Mikołaj.
Na Mikołaja z otwarciem lodowiska chce zdążyć Nowy Sącz, bo wygląda, że wszystko jest gotowe, tylko mrozu, który na początek ułatwiłby pracę glikolowej instalacji. Trochę brakuje. Tym niemniej organizatorzy zimowego relaksu planują, że jeżeli deszcz nie pokrzyżuje planów, to pierwsze ślizgi możliwe będą w najbliższą sobotę.